Dzisiaj będzie o książce, która nie istnieje. A mimo to zawiera wszystko, czego dziesięcioletni ja oczekiwał od książki. Było i są w niej Indianie, kowboje, piraci, księżniczki porywane przez cyganów w dzieciństwie, arabscy szejkowie, rewolucje, bitwy. Wszystko, wszystko, co kojarzy nam się z powieścią przygodową. Chodzi o cykl Ród Rodrigandów Karola Maya. Rzecz w tym, że Karol May nigdy czegoś takiego nie napisał. To twór przedwojennego polskiego wydawcy, który wziął książkę Leśna Różyczka tego autora, połączył z innymi tekstami, tu coś dopisał, tu kreatywnie przetłumaczył i pach! 17 tomów wypełnione akcją. Całość dostępna jest w domenie publicznej w dzisiejszych czasach. Nie trzeba chodzić do biblioteki, która miała tylko 3/4 tomów i nie dała mi skończyć tego cyklu. Dlatego moim planem na rok 2025 jest spróbować przeczytać to jeszcze raz. Ja wiem, że to się zapewne fatalnie zestarzało, ale mam ochotę to sprawdzić.